Główne wydanie Kuriera Opolskiego poprowadzi dla Państwa Kamila Korzeniowska.
Minęła osiemnasta trzydzieści. Dobry wieczór. Czas podsumować to, co działo się dziś na Opolszczyźnie. Zapraszam.
Wykonawca po sfrezowaniu nawierzchni wymieni poszczególne warstwy.
Ruszył remont istotnego odcinka krajówki.
To jest zdecydowanie mój drugi dom i tutaj doświadczam ogromnej łaski Bożej.
Na Górze Świętej Anny trwa święto młodzieży.
Jest to zabieg absolutnie bezpieczny, wykonywany jest też w godzinach późno wieczornych.
Mieszkańcy Kędzierzyna-Koźla czekają na odkomarzanie. Kurier zaczynamy jednak od ostrzeżenia przed burzami. Nawalny deszcz, porywisty wiatr, a nawet grad nadal nam zagrażają. Skutki kapryśnej pogody odczuli już rano mieszkańcy Kędzierzyna-Koźla. Woda po ulewie uniemożliwiała przejazd pod wiaduktem kolejowym przy ulicy Kłodnickiej. Interweniowała straż pożarna, później policja kierowała ruchem. Ale to nie pierwszy raz, kiedy po obfitych opadach w tym miejscu robi się zator. Jaka jest tego przyczyna, sprawdzała Natalia Janus-Hempel.
Nawałnica z ulewnym deszczem dla mieszkańców Kędzierzyna-Koźla i przejeżdżających drogą wojewódzką numer czterysta dwadzieścia trzy przy ulicy Kłodnickiej oznaczają jedno: zalany przejazd pod wiaduktem kolejowym i zablokowana droga.
Od dawien dawna, jak pamiętam, to zawsze tak było. Przyjeżdża straż pożarna, no i pompują tą wodę, nie?
Jest jedna studzienka. Żeby to udrożnić, to powinno non-stop trzymać to w porządku w jakimś, a nie, nie co ulewa, to widzi pani, co się dzieje. Cały ruch zatamowany, tutaj państwo do szpitala z dzieckiem się śpieszą, nie mają jak dojechać do Koźla i godziny ustawione, terminy, nie.
To jest szkoda słów, żeby trochę deszczu było i nie idzie przejechać. No nie?
I co, jedzie pan po wodzie?
No moplika przejada, ale jakby tak przykładowo Fiata mały sto dwadzieścia sześć, to silnik zaleja.
I o ile skuterem jakoś dało radę, to próba przejechania samochodem osobowym może skończyć się w ten sposób. Na miejscu działały dwa zastępy straży pożarnej, które odpompowywały wodę spod wiaduktu. I tak się dzieje po każdej intensywnej ulewie.
Instalacja burzowa nie nadąża z odprowadzeniem wody, więc ta woda się zbiera, no i, i stwarza zagrożenie, bo tak naprawdę dzisiaj Pani, która poruszała się samochodem marki Mercedes, utknęła tutaj pod wiaduktem.
Zarząd Dróg Wojewódzkich tłumaczy, że większość dróg przygotowana jest na typowe opady, natomiast takiej nawałnicy żadna instalacja nie jest w stanie przyjąć w tak krótkim czasie.
Jedyne, co możemy zrobić, to możemy jakby monitorować całą, całą instalację odprowadzającą wodę i to też chcemy w Kędzierzynie niebawem zrobić, czyli specjalny system monitorowania drożności odpływu wody.
Takich niespodzianek na drogach, tak w regionie jak i kraju może być więcej, bo tak gwałtowne opady są wynikiem zmian klimatycznych. Natalia Janus-Hempel, Kurier Opolski.
Dodajmy, że w wyniku przejścia frontu burzowego nad Opolszczyzną strażacy odnotowali dzisiaj dziewięćdziesiąt osiem interwencji, głównie związanych z zalanymi domami i posesjami. Zmieniamy temat. Rusza remont jednej z najbardziej ruchliwych krajówek na Opolszczyźnie. Dzisiaj między obwodnicą Niemodlina a zjazdem na autostradę pojawili się robotnicy i ruch wahadłowy. Jak radzą sobie kierowcy i kiedy koniec prac? O to pytał Wojciech Bulasz.
trzysta metrów wahadła i kilkusetmetrowe kolejki samochodów przed wjazdem na remontowany odcinek. To dzisiejszy poranek na Krajowej czterdziestce szóstce pod Niemodlinem. Powód zamieszania?
Wykonawca po sfrezowaniu nawierzchni wymieni poszczególne warstwy, zarówno wiążącą, jak i ścieralną, i na końcu wykonane zostanie oznakowanie poziome. Finał prac dla tego zadania przewidziano na czwartek w tym tygodniu.
Droga, na której rozpoczął się remont, jest jedną z najbardziej ruchliwych w regionie. Stąd odżywają wspomnienia mieszkańców z czasów, gdy cały tranzyt przechodził przez centrum Niemodlina.
Wyglądało tragicznie. Wracając z pracy około szesnastej, to trzeba było stać już od torów, czyli do domu mam raptem kilometr, a jechało się piętnaście minut.
Zdecydowanie teraz jest mniej jakby transportu przez, przez środek miasta. Natomiast my cierpimy jako niemodlinianie, jeśli chodzi znowu ulica Aleja Wolności, czyli to jest droga na Korfantów nad Łowicę.
Cieszymy się, że ta po- obwodnica powstała. Ona powinna powstać dużo wcześniej. To jest inwestycja spóźniona co najmniej o dziesięć piętnaście lat.
Powrót do korków w mieście nie grozi, zapewniają drogowcy. Po pierwsze, dzięki ekspresowemu tempu inwestycji. Po drugie, alternatywna droga przez Prądy także jest w remoncie. Wykonawca ma jeszcze jednego asa w rękawie.
Chcemy jak najbardziej usprawnić ruch na tej trasie, mając świadomość, że to natężenie na drodze krajowej numer czterdzieści sześć jest bardzo duże. Dlatego po zakończonych robotach wykonawca w godzinach wieczornych i nocnych przywracać będzie na tym odcinku ruch dwukierunkowy, po to, żeby na kolejny, w kolejnym dniu w godzinach od ósmej do siedemnastej na czas realizowanych prac przywrócić ruch dwukierunkowy.
Jak dodają drogowcy, odcinek po godzinie siedemnastej do godziny ósmej rano będzie przejezdny w całości.
Pozostajemy przy drodze krajowej numer czterdzieści sześć. W latach dwa tysiące dwudziestym szóstym do dwa tysiące dwudziestego ósmego Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad planuje jej przebudowę na odcinku między Opolem a obwodnicą Niemodlina. Dziś w formie online odbyło się kolejne spotkanie dotyczące rozwiązań projektowych.
Ta rozbudowa przewiduje inwestycję, która będzie miała na celu rozbudowę do dwóch jezdni, dwóch jezdni z dwoma pasami ruchu, czyli podobnie jak to jest w tej chwili na odcinku Nysa-Pakosławice, będzie to odcinek o długości ponad osiem kilometrów, który zostanie właśnie przebudowany, dzięki czemu będzie możliwość poprawienia przepustowości, płynności ruchu na tym odcinku, a przy okazji także komfortu jazdy, co jest niezwykle ważne w kontekście kierowców podróżujących właśnie między innymi tym odcinkiem.
Biorąc pod uwagę, że droga krajowa czterdzieści sześć przebiega przez środek naszej gminy, gminy Dąbrowa, zależy nam na rozwiązaniach, które przede wszystkim są zgodne z wymaganiami czy preferencjami naszych mieszkańców. Potrzebujemy umiejscowienia naszych przystanków autobusowych na linii przejazdu, nie wynoszenia ich poza główną linię komunikacyjną do miejscowości, bo wiemy, że w ten sposób będziemy, nasi mieszkańcy zostaną pominięci, wręcz nawet wykluczeni komunikacyjnie.
Modlitwa, muzyka i czas na budowanie relacji. To już dwudzieste ósme spotkanie młodych na Górze Świętej Anny. Około trzystu uczestników rozpoczęło tygodniowe święto, które inspiruje do lepszego życia.
Przyjechali głównie z Górnego i Dolnego Śląska, ale też innych regionów Polski. Jedni po raz pierwszy, inni to stali bywalcy. Czego szukają na Górze Świętej Anny?
Właśnie Święto Młodzieży jest takim flagowym wydarzeniem tej Góry Świętej Anny, bo czuję się tutaj jak w domu. To jest zdecydowanie mój drugi dom i tutaj doświadczam ogromnej łaski Bożej, Jego obecności, wielkiej miłości do mnie. No i spotykam wspaniałych ludzi, którzy przyjmują mnie takim, jakim jestem.
Tutaj tak naprawdę wszystko jest szczególne. Mnie przyciąga przede wszystkim atmosfera tutaj panująca, przyciągają mnie nabożeństwa, konferencje.
Wśród zaproszonych gości specjalnych są między innymi Młode Koty, Bartłomiej Orchowski, mistrz Polski, zwycięzca zawodów Arnold dwadzieścia jeden i dwukrotny mistrz świata w kalistenice, czy D J Wojciech Tabak.
Niektórzy są nowi i ich się nie zna, więc warto posłuchać, tak? O czym mówią o swoim życiu. Warto posłuchać, można później wziąć jakieś od nich pomysły.
Tegoroczna edycja przebiega pod hasłem Ślad. To krótkie słowo zawiera jednak wiele treści i nawiązuje do założyciela świętego Franciszka z Asyżu.
Jubileusz, który przeżywamy w zakon, zakonie franciszkańskim, osiemset lat właśnie od wydarzenia stygmatyzacji świętego Franciszka, ale próbujemy właśnie zaktualizować ten jubileusz dla młodych. I więc ten ślad jest ważny przede wszystkim. Ślad, który Pan Bóg zostawia w nas, ale również ślad, który my powinniśmy zostawić w, w tym świecie.
Święto Młodzieży na Górze Świętej Anny potrwa do soboty. Hanna Honisz, Kurier Opolski.
To niezwykle gryzący problem. Ilość komarów i kleszczy na terenach zielonych uniemożliwia swobodne przebywanie na zewnątrz. Mieszkańcy Kędzierzyna-Koźla mogą jednak odetchnąć z ulgą, bo od jutra na terenie całego miasta rozpocznie się oprysk przeciwko komarom i kleszczom.
Krwiopijcy czy wampiry to jedne z bardziej pieszczotliwych określeń na owady, których obecność staje się problemem gryzącym. Komary w tym roku szczególnie upodobały sobie między innymi Kędzierzyn-Koźle i dokuczają mieszkańcom.
Dlatego też postanowiliśmy rozpocząć akcję odkomarzania. Akcję odkomarzania prowadzimy przy udziale firmy profesjonalnej używającej środków biobójczych, które są dopuszczone. Jest to zabieg absolutnie bezpieczny.
Opryski przeciwko komarom i kleszczom prowadzone będą w ponad czterdziestu lokalizacjach na terenie całego miasta, głównie w parkach, na skwerach i placach zabaw. Akcja ma być bezpieczna zarówno dla ludzi, jak i pożytecznych owadów.
Dbamy także o, o pszczoły, jesteśmy w stałym kontakcie z pszczelarzami. Jesteśmy już po okresie, okresie kwitnienia lip, tak więc te pożyteczne owady są jak najbardziej bezpieczne. Akcja odkomarzania prowadzona jest także w nocy, więc te odpady, te o, pszczółki wtedy smacznie śpią.
Tam, gdzie z kolei komary spać nie dają, można się ratować różnymi metodami, na przykład produktami przeciwko owadom.
Tylko te produkty biobójcze, które posiadają pozwolenie, mogą być obecne w sprzedaży. Ponadto muszą być one umieszczone w wykazie produktów biobójczych, który jest dostępny na stronie Urzędu Re- Rejestracji Produktów Leczniczych, Wyrobów Medycznych i Produktów Biobójczych. Produkty biobójcze posiadające pozwolenie mają udowodnione działanie i są bezpieczne dla użytkownika.
Z pozostałymi dla własnego zdrowia lepiej nie eksperymentować, a chronić się warto zwłaszcza przed kleszczami, bo choroby przez nie przenoszone jak borelioza czy kleszczowe zapalenie mózgu mogą być groźne.
Po przyjściu do domu oglądnąć się, usunąć kleszcza, jeżeli on jest, a lubi miejsca w, na skórze. Tak samo ciepłe, wilgotne, tam gdzie ciepła skóra, czyli na przykład pod pachami, w pachwinach, wokół pępka. One tak sobie nawet wędrują i znajdują odpowiednie miejsce. Więc usunąć, zdezynfekować to miejsce i po prostu obserwować, czy tam się coś dzieje, czy się nic nie dzieje.
Mniej groźne są komary, przynajmniej te polskie. Ukąszenie to maksymalnie reakcja alergiczna, która jest niezwykle rzadka. Ważne, żeby się nie drapać.
Podrażnianie tej skóry zawsze wiąże się z ryzykiem chociażby wtórnego nadinfekowania tego miejsca i wtedy już możemy mieć do czynienia z objawami, które bezpośrednio efektem samego żądlenia nie są. Także myślę, że komarów powinniśmy przede wszystkim unikać.
A idealnie by było, gdyby to one jednak chciały unikać nas. Natalia Janus-Hempel, Kurier Opolski.
A w tym serwisie zobaczą Państwo jeszcze między innymi.
W ramach tych certyfikatów, które posiadamy, nie jest to możliwe.
Skup rzepaku jest zagrożony.
Od stu czterdziestu czterech lat co roku czternastego lipca Francuzi obchodzą święto narodowe. Wczoraj w Opolu również świętowano. A co kryje się za tą datą, jaki związek z Francją ma stolica naszego regionu? O tym opowie Państwu Maciej Wójtowicz.
Geneza tego narodowego święta sięga czasów Wielkiej Rewolucji Francuskiej, rozpoczętej czternastego lipca tysiąc siedemset osiemdziesiątego dziewiątego roku szturmem na Bastylię, będącej symbolem tyranii monarchii absolutnej. Zdobyte wówczas więzienie było przez kilka następnych lat demontowane.
Rozbieranie było również symboliczne. Podobnie można by to porównać do rozbiórki muru berlińskiego po tym, jak upadł komunizm i doszło do końca zimnej wojny. Natomiast co ciekawe, samo święto zostało ustanowione znacznie później, bo to był dopiero rok tysiąc osiemset osiemdziesiąty, a więc dziewięćdziesiąt jeden lat później.
O tej symbolicznej dacie pamięta również Opole, które już w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku ręką Karola Musioła podpisało umowę z francuskim Grasse, stając się miastem partnerskim.
To było jedno z pierwszych w ogóle porozumień między miastem polskim a miastem za tak zwanej żelaznej kurtyny. Na przestrzeni tych sześćdziesięciu lat to nie tylko i wyłącznie liczba, ale to jest masa ludzi, wydarzeń, które się pojawiły, które zbliżyły do siebie nasze miasta.
Ponadto podczas uroczystości złożono kwiaty w miejscu, gdzie w latach tysiąc dziewięćset dwudziestym do tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego znajdowała się siedziba Międzysojuszniczej Komisji Rządzącej i Plebiscytowej dla Górnego Śląska, decydującej o polskości tych terenów. Jej pracami kierował francuski generał Henri Lerond.
Reprezentował państwo, którego w interesie było to, żeby Polska uzyskała na Górnym Śląsku jak największe nabytki. I możemy być tego więcej niż pewni, że gdyby to nie Lerond, gdyby to nie Francuz stał na czele tej komisji, te rozstrzygnięcia, które zostały podjęte po plebiscycie, ale również po trzecim powstaniu, nie byłyby tak korzystne.
Jak co roku w obchodach wzięło udział Towarzystwo Przyjaźni Polsko-Francuskiej w Opolu, które od sześćdziesięciu sześciu lat dba o wymianę kulturalną między tymi krajami.
Kiedy wstąpiliśmy do Unii, wtedy już się rozpoczęła bardzo konkretna działalność ze szkołami francuskimi. Organizowaliśmy tu staże francuskie dla uczniów, staże dla uczniów francuskich w naszych przedsiębiorstwach.
Atrakcje dla członków towarzystwa przygotowała Miejska Biblioteka Publiczna.
Chcemy, żeby towarzystwo, które już współpracuje w tym mieście ponad sześćdziesiąt sześć lat, miało miejsce, gdzie, gdzie będzie w stanie też zaprezentować swoje osiągnięcia, ale też jednocześnie pokazać po prostu tą kulturę.
W ramach wydarzenia odbył się wykład profesora Marka Białokura, przedstawiający Francję oraz jej stosunki z Polską na dawnych karykaturach. Po nim miała miejsce projekcja filmu dokumentalnego o epoce napoleońskiej pod tytułem Porwani za młodu.
Pochodzi z Częstochowy, lecz od trzynastu lat związana jest również z Opolem. Artystka Małgorzata Domańska zapre- zaprezentowała w Galerii Zamostek dwa cykle swoich obrazów zatytułowane Światło i cień oraz Forma i kolor.
Tęsknota za malarstwem tkwiła od początku we mnie, ale moje losy tak się potoczyły, że początkowo objęłam inną drogę ścieżki zawodowej. Ukończyłam studia na Politechnice Częstochowskiej na Wydziale Budowy Maszyn i pod koniec studiów doszłam do wniosku, że jednak powinnam trochę więcej czasu poświęcać na malowanie i rysowanie. I od siedemdziesiątego siódmego roku zajęłam się malarstwem olejnym. Chciałam pokazać na tej wystawie dwa problemy malarskie, którymi w ostatnich latach się zajmowałam. To znaczy widzenie świata natury, bo ono jest głównym źródłem informacji. Chciałam pokazać trójwymiarowy świat, ale nie tyle w zestawieniu czystego pejzażu, co raczej i fragmentów pejzażu, w których wyraźnie widać relacje między obiektem a cieniem. Interesowały mnie kolorystyczne niuanse wynikające z tego zjawiska. Natomiast drugi cykl skupiłam się na działaniu formy i koloru i również inspirowany naturą. Są to bardzo powiększone fragmenty natury. Nie jest to wyobraźnia, jest to materiał zdjęciowy, który przez wiele lat gromadziłam. Wybierałam później małe fragmenty natury pod kątem tego cyklu konkretnie, które zachwycają bogactwem kolorów i form.
Firmy alarmują, że nie będą mogły kupować tej rośliny oleistej. Z powodu braku możliwości certyfikacji nie mogą rozliczyć poziomu emisji rzepaku, a dwie trzecie polskich zbiorów przeznaczonych jest na biodiesel. Jeśli ten problem nie będzie szybko rozwiązany, skupu nie będzie. Henryk Wawer.
A o co chodzi z tą emisyjnością rzepaku? Bez określenia poziomu emisji ten rzepak nie może być przetwarzany na bioestry, czyli biopaliwa. Poziomy emisji zostały określone w dwa tysiące osiemnastym roku i w ubiegłym roku przedłużono je na sezon dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery. Niestety nowe poziomy, które miały zostać określone przed rokiem, nie weszły w życie.
W ramach tych certyfikatów, które posiadamy, nie jest to możliwe bez określenia poziomów emisji N U C dwa, więc czekamy z niecierpliwością, kiedy one zostaną określone.
Ministerstwo za późno zgłosiło do Unii Europejskiej, natomiast jest okres przejściowy, gdzie N U C trzy, czyli badanie na grupach powiatów na podstawie kalkulatora będzie możliwe.
I co ważne, na początku żniw nie wiadomo, jak obliczyć emisyjność rzepaku i gazów cieplarnianych w ramach tych certyfikatów. W Polsce dwie trzecie rzepaku przeznacza się na biodiesla.
Bez wyliczenia poziomu emisji ten rzepak nie może być wykorzystywany do produkcji biopaliwa.
W okresie żniw taka informacja jest bardzo niedobra, bo może spowodować, doprowadzić do tego, że jeżeli nie będzie ten temat rozwiązany, to nie będziemy mogli prowadzić w dalszym ciągu skupu.
To sytuacja, na którą zwrócono uwagę na spotkaniu z ministrem rolnictwa Czesławem Siekierskim w Izbie Rolniczej w Opolu. Chodziło o to, żeby po prostu zareagował. Spółdzielnia Grób w Opolu zamierza skupić od rolników ponad pięćdziesiąt pięć tysięcy ton rzepaku i zaleca spokój.
Firmy certyfikujące zadeklarowały, że do końca tygodnia firmom skupowym przedstawią te kalkulatory i będzie można to robić. Także spokojnie, więcej wiary.
Tymczasem rolnicy uprawiający rzepak skarżą się na swoją sytuację. Cena jest o połowę niższa niż rok temu. Najgorsze jest to, że nawet po obecnej niskiej cenie może być problem ze sprzedażą.
W głównym wydaniu Kuriera Opolskiego to już wszystkie informacje. Za chwilę prognoza pogody, którą przedstawi Wiktoria Marszałek. A tuż po niej rozmowa dnia, w której gościem Małgorzaty Lis-Skupińskiej będzie Monika Rusztowicz, kosmetolog z Wydziału Nauk o Zdrowiu Uniwersytetu Opolskiego. A na kolejny serwis zapraszam o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.